Cześć, witam Cię i dzisiaj temat, który sami wybraliście w ankiecie. Dzięki wszystkim za głosy, a dzisiaj przedstawię Wam top 6 modów do Minecrafta 1.16.5 o meblach. Po prostu. Jak zawsze, linki do każdego moda w opisie, a my lecimy już z odcinkiem. Pierwszym modem na naszej liście jest mod McCrayfish Furniture Mod. Jest to mod zaprojektowany szczególnie po to, by ulepszyć nasz dom. Mod oferuje naprawdę dużą ilość nowych bloków, mających zastosowanie zarówno w salonie, kuchni czy łazience. Możemy również sortować, przewijać i grupować nasze przedmioty, by jak najłatwiej się w tym wszystkim odnaleźć. Teraz pokażę Wam bardzo przykładowy sposób na zrobienie kuchni we własnym domu, używając kozackich bloków z tego moda. Rodzajów bloków jest naprawdę przeogromna ilość, a te, które używam, to tylko ich przedsmak. Jak widzicie, mamy tutaj skrzynki, zlewy, różnego rodzaju półeczki, a zobaczcie, co teraz stawiam. Są to po prostu zasłony. Ogromna większość tych bloków jest blokami funkcjonalnymi, to znaczy patrzcie, możemy te zasłony na przykład po prostu zamknąć. Tak po prostu. Na półeczkach również można umieszczać różne rzeczy. W kuchni oczywiście nie może zabraknąć jadalni, a na krzesła możemy po prostu sobie usiąść. Również do innych pokojów jest bardzo duża ilość różnych itemów. Tutaj na przykład mamy sofę. I na niej również możemy sobie oczywiście usiąść. Twórca moda zadbał również o zewnętrzną część naszego domu, dodając przedmioty, które możemy umieścić przed naszym domem. Aż sam się zdziwiłem, widząc, jakie przedmioty mamy do dyspozycji. Poza różnego rodzaju płotami mamy również do dyspozycji funkcjonalną skrzynkę na listy, która może odegrać dobrą rolę na serwerze multiplayer. Mamy również różnego rodzaju dekoracje, takie jak na przykład budka dla ptaków, ławeczki, czy też na przykład grill. Całość robi naprawdę duże wrażenie i dla osób, które chciałyby bardziej udekorować swój dom, ten mod jest po prostu idealny. Teraz coś naprawdę dobrego. Mod Macav's Furniture, mod, który dodaje naprawdę dużo nowych przedmiotów, a wyróżniają się najbardziej różnego rodzaju przeszklone stoliki, czy półeczki i półki. No tak naprawdę prawie wszystko, co możemy sobie wyobrazić. Ogromnym plusem jest też to, że każdy mebel jest zaprojektowany na wszystkie rodzaje drewna, więc do wyboru, do koloru. Teraz jeszcze podrasujemy naszą wcześniejszą kuchnię nowymi meblami, byście zobaczyli, co z tego można wyciągnąć. Efekt jest moim zdaniem zarąbisty, a mod naprawdę godny polecenia. Kolejny mod to Storage Drawers, czyli mod zaliczany do mebli, ale jednak posiadający jakąś funkcjonalność. Za jego pomocą możemy tworzyć rozmaite magazyny i jednocześnie automatyczne. Mod pozwala umieszczać bezpośrednio pojedyncze przedmioty na naszych półeczkach, móc podejrzeć ich ilość, szybko je brać, odkładać i sortować. Jak widzicie, by odstawić bądź wziąć przedmiot, wystarczy po prostu parę razy kliknąć na naszą skrzynię. A teraz jak szybko odstawić przedmiot z powrotem? Wystarczy dołączyć do naszego zestawu to urządzenie po lewej i na niego kliknąć. Wszystko automatycznie znajdzie się posortowane w naszym magazynie. Rozmiary magazynu nie mają znaczenia, a ogranicza nas tylko własna wyobraźnia.
Kolejny mod, czyli Fairy Lights, to mod, który dodaje szereg bloków bazujących na tematyce oświetlenia. Teraz do dyspozycji mamy różnego rodzaju lampy, lampiony na sznurach i inne świecące przedmioty. Oczywiście ich ilość zadowoli każdego, ponieważ jest ich naprawdę mnóstwo, po raz kolejny w różnych kolorach. Teraz udekorujmy nasz dom, a następnie zobaczmy, jak to wygląda wszystko po zmroku, gdy światła zaczną być widoczne. Jak widzicie, wygląda to całkiem fajnie, ale nie zapominajcie, że u Was może to wyglądać jeszcze lepiej, zależnie od rozmieszczenia lampek. Kolejny mod to Advanced Chimney, czyli mod, który dodaje kominy. W dobie dzisiejszego Minecrafta, chcąc przepalić cokolwiek, musimy liczyć się z tym, że po prostu w naszym domu będzie strasznie dymić. Z pomocą przychodzi nam na szczęście komin, dzięki któremu tego dymu możemy się po prostu pozbyć, a przy okazji dodać fajny efekt naszemu domu. Jedyne, co musimy zrobić, to kominem połączyć nasz piecyk z dachem. Teraz przepalając cokolwiek w naszym piecyku, dym nie będzie się przedostawał do naszego wnętrza, a wychodząc na zewnątrz każdy zauważy, że wydobywa się z naszego komina. Ostatni już mod w naszym odcinku to Engineer's Decor i jest to mod dodający sporo różnych bloków, ale też znaków z zakresu inżynierii i fabryk. Znajdziemy tu naprawdę różnorodne przedmioty, od rozsuwanych drzwi, po metalowe schody, różne światełka, czy też ostrzegawcze znaki. Mamy też do dyspozycji metalowe rury, dzięki którym możemy tworzyć rozmaite kształty oraz rusztowania. Znak wyjścia ewakuacyjny również znajdziemy. Nie zabrakło również metalowych drabin, po których po prostu się szybciej wspina. Jak widzicie, za pomocą tych 6 modów sprawiliśmy, że nasz dom stał się o niebo lepszy. Dodaliśmy nowe bloki z funkcjami oraz dekoracje, tak by wszystko miało jakiś sens i fajnie wyglądało. Na dziś to wszystko. Jeśli film był fajny, strzel łapę bądź subika i do zobaczenia do następnych odcinków. Siema!